Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Dino Parku. Co my tu mamy na dziś do zrobienia? No na początek wiadomo, trzeba pozbierać całą kasę, bo kasa nie może się marnować. Robimy sobie też tu troszkę porządku i te śmieci wszyściutko pozbieramy. Dobra, mamy i teraz może... O, widzicie? Tu mi przez tą wodę zawsze zostaje jeden. Tego nigdy nie zbieram. Więc trzeba tutaj pomyśleć nad przebudową tego. Albo wyrzucić tą wodę z wszystko, albo dać dla jakiegoś... Mamy jakiegoś majstra do podlewania? Nie. Ogrodnik? Ogrodnik, tak. Zatrudniamy ogrodnika, zatrudniamy śmieciarza i zatrudnimy tego majstra. Dobra. Niech ten majster też jest zatrudniony. Ej, ja tu miałem jakieś zwierzątka. Nie mogę go postawić. Jeszcze jakąś ławeczkę śnieżną. To sobie sprzedamy. Dość drogie to tutaj jest. No to sobie to sprzedamy. Dość drogie. Ja tam tego majstra, tego dinozaura nie mogę postawić, więc trzeba znaleźć te dinozaury. To był ten. O, dobra, wyczyścimy im tutaj fajnie. Fajnie wyczyścimy wybieg. I który ma najniższy level? Pierwszy level. No to sprzedaj. Uwolnij lub sprzedaj. No to sprzedajemy, nie? My potrzebujemy kasiurę, więc sprzedajemy. No i szukam tego tutaj, o maluszka tutaj na drugim levelu. Jaki on jest maluszek. Ja tu jeszcze jakieś dinusie mam. Nie napadło? Nie wiem. Chętnie posprzedawał wszystkie te dinozaury. Tego mamy gdzieś postawionego? Nie mamy chyba nigdzie. Dobra. Ja go stawiam i sprawdzam, czy go nie mamy gdzieś postawionego jeszcze. To był las. Piasek, las, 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 tak, las, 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 las. I nie, jest tylko w jednym miejscu postawiony, więc jest tylko jeden tutaj. Dobra. Czy możemy mu tu jakieś wyposażenie dać? Takie coś? Nic. Nic. I nic. No to czyli nic nie dostanie. Będzie żył w takim pustym wybiegu, jaki tutaj ma. Bo nic mu nie możemy dać, więc będzie miał tak pusto, jak ma. Tutaj robimy. A za jeden? To jakaś promocja? To, bo to było takie tanie? Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Wydawało mi się, że to zawsze było droższe. I tak, co my tu jeszcze możemy zrobić? No, bardzo tutaj nie mamy miejsca. Te wybiegi musielibyśmy tak jakoś wszystko prze, przemieniać, porobić coś z tym. Tu możemy jakiś wybieg postawić. Czy my możemy już wodny postawić? Wybiegi wodny. Niestety wodny dopiero na sześćdziesiątym piątym. dziesięć leveli nam brakuje. Możemy śnieżny kolejny wybudować, ale nie wiem, czy mi jest śnieżny kolejny potrzebny. Mogę taką dekorację wybudować.
Gdzieś na śnieżny wybieg, no to nie wiem. Nie wiem, tu jest pusty. Może sobie tutaj postawimy. Czy możemy coś? No nic więcej tutaj nie możemy. Niestety nic więcej tutaj nie możemy zrobić. Co my jeszcze mamy w kartach? Musimy przejść, zerknąć sobie w te karty. Tu mamy jakieś wybiegi się nam budują. Co tu mamy fajnego? Tutaj tak patrzeć, no nie mamy nic fajnego. Dobra, tutaj mamy troszkę rzeczy na wymiankę. Wymieniamy te rzeczy. Wszystko powymieniamy. Tutaj korytko. Korytko by się nam przydało, ale dobra. My potrzebujemy karty. Wymieniamy to. I co mamy? No pięć tysięcy. No to spokojnie byśmy dali radę coś tu zrobić od tyłu, nie? Coś tu z tych, z tych zwierzątek tutaj, z tych słabszych zwierzątek popostawię. Mm, dobre by było postawić tak, jakie mamy pojedyncze zwierzątka, żeby mieć miejsce na te, na inne, nie? O, takiego coś, nie wiem, czy ja takiego zwierzątka mam, czy ja go nie mam. Tego też nie wiem, czy mam, ten ognisty taki. Więc musimy, musimy szukać, albo tak szukać, albo tak szukać, albo, o nie, mamy jednego, no to, czyli ja, ile mu się tu zmieści na wybiegu? Jeden. Musimy powiększyć wybieg. Dobra, wystarczyło o tyle. No, żeby zmieścić tu drugiego. Ale wtedy już mamy, aha, no i to już by były dwa postawione, nie? To już byśmy nie musieli tutaj kombinować, mielibyśmy dwóch. Wiem, że tego kangurka też potrzebujemy do misji. Skompletowanie tego kangurka to jest osiem tysięcy. osiem tysięcy, mamy pięć. Mamy pięć tysięcy. Ja tego miśka kojarzę, coś było z tym miśkiem. A, dobra, mamy misję na tego miśka. I mamy tutaj wybieg. No to proszę bardzo, za siedemdziesiąt koła jeden. O, kup wybieg. No patrzcie, co to za cwaniaki. Kup sobie wybieg. Państwo sobie sami kupcie wybieg. trzydzieści dwa tysiące, jedno miejsce, drugie. No to kupiłbym nowy wybieg za te trzydzieści dwa tysiące, ale więcej nie stawiam, bo nie trzeba. I mam postawić drugiego. No to proszę bardzo, niech jest misiek. Drugi, dziękuję. Zaliczona. Zaliczone wiadomości. Tutaj sobie panie pogadają ze sobą. Byle się tutaj nie pokłócą za bardzo. Dobra, może miniemy tą rozmowę, bo jeszcze tutaj jakieś kłótnie wynikną. Mamy jeden, trzynaście koła, trzydzieści dwa tysiące expa. Levelowe troszkę wzrosło. Jeszcze trzysta dwadzieścia tysięcy. Dobra. I tu ta kangurka mamy za sto dwadzieścia, ale dostaliśmy... Tu dostali. Była karta? Nie, Ronisz, to była karta, dobra. Jeszcze wymienimy ile? dziesięć. A, cię. Katastrofa. Myślałem, że roślinkę przynajmniej dostałem na wybieg. Tu tylko kartę, tylko kartę. Dobra, no niestety. Mamy kartę, to mamy kartę. Ja nie wiem, czy tych zwierząt tutaj nie posprzeduję. Tego, czy ja go mam gdzieś na wybiegu. Na razie nie biorę udziału w konkursach. Po prostu ten klub, w którym jestem. O, dobra. Zrobili mi jakieś zadania.
Dobra. Ten klub, w który jestem, po prostu nikt tam nie gra, więc ja za niedługo nie wiem. Możemy zrobić swój klub. Albo po prostu mogę dołączyć do jakiegoś klubu. No i chętnie by chyba dołączył do jakiegoś grywającego. Powiedzcie mi, co ja to miałem zrobić, bo już zapomniałem, że co to mieliśmy zrobić? Coś mieliśmy sprawdzić, ale co? Teraz już nie wiem, coś my to mieli sprawdzić. Aha, dobra, już wiem. Mieliśmy sprawdzić takiego jednego tutaj, dino-, o, tego dinozaura, tak? Tutaj sobie wyczyścimy, tutaj w trzech miejscach. Też było troszkę. O, tego też mamy, nie? Tu jest na drugim. Ten jest na drugim. Ten jest na drugim. Ten mój tutaj z plecaczka jest na drugim. I tutaj jest mały, jest na trzecim. Dobra, ja się ich tutaj pozbywam. Ja się ich pozbywam po prostu stąd. Sprzedajemy cztery tysiące. No kasa zawsze się przyda. Ten fioletowy. Tu za każdym razem będę tak przeskakiwał, żeby szybciej. Ten fioletowy, też go trzeba znaleźć. Nie wiem, jaki to był teraz typ, żeby sobie przełączyć i go znaleźć. Taki fioletowy. Aha, tego też mamy. Tu jest na drugim. To jest ten tutaj, tak? Więc tego możemy za osiem tysięcy sprzedajemy. Dobra. Możemy sprzedać. Idziemy szukać tego fioletka, co to był. Gdzie on tutaj był? Czy my go w ogóle tutaj mamy gdzieś? Czy tak go znajdziemy? Może być ciężko tak znaleźć. Te też mamy dwa. Ten fioletek, ten fioletek, ja go tutaj nie widzę. Jest fioletowy, taki. Zaraz tutaj mu porządek zrobimy, żeby się nam ruszyły troszkę, a nie stały tak pokurczone. Ci, zaraz zmiatamy wam. No i ten mój tutaj jest level pierwszy. Tutaj mamy już dwójki, dobra. Sprzedajemy. jedenaście tysięcy, dobra, sprzedać. Co tu zostało? Ten siedzący. Ten siedzący. Może tak. Mamy teraz opiekuna, wszystko to nam będą może robić szybciej. O, tutaj już porobili, więc tutaj już fajnie. Taki siedzący misiu. Teraz zaś nie powiadam, nie pamiętam jaki to był typ, ale siedzący misiu, ten siedzący misiu. I u mnie jest ten siedzący misiu na jedynce. Zaraz zrobimy tutaj porządek u tego misia. I też mam wszystkie na jedynce. To jest wszystko to samo. Więc w sumie sprzedajemy za sześć tysięcy. Można by było expa bić, ale dobra. A wodnego nie możemy postawić. Co tu jest za autko? sto pięćdziesiąt, dobra. Sprzedamy to autko. Sprzedamy to autko. Wyczyszczę sobie tutaj ekwipunek. Droga jakaś. Nie wiem. Tą drogę postawić, co z nią zrobić. Nie wiem. Mamy dwie tu.
Dobra, co my tam jeszcze mamy? Co my tu jeszcze mamy do zrobienia? Co tu jeszcze jest ciekawego? Tu już chyba w kartach nie ma nic ciekawego. W ekwipunku nie ma nic ciekawego. Wodnego nie możemy zrobić. Jeden wodny wybieg zbieram tutaj. Ale skompletowanie będzie go kosztować trzy tysiące. O! Może byśmy go skompletowali. Za trzy tysiące już by było do postawienia, nie? To zwierzę już by sobie pływało, a nie nam tam kwitło w tym ekwipunku. Co? Myślicie? Kompletujemy to za trzy tysiące? Dobra, może nie. Może nie kompletujemy, może zostawimy, bo nie wiem, czy się może nie przyda do czegoś innego. Aha, no to ten poszedł, nie? To był ten misiu tutaj z misji, tak? Jeszcze sprawdzamy dokładnie, nie wybiegi, tylko dinozaury. No jasne, to jest ten misiu, niedźwiedź jaskiniowy. To jest ten sam? Niedźwiedź jaskiniowy, czyli to możemy wymienić. O, za pięćset. Elegancko. pięćset wpadło. Ten też jest do misji potrzebny, nie? Tu wiecie, tu są prawie wszystkie dinozaury mi potrzebne, a ja nie mogę nic poskładać. Ja nie mogę tutaj nic poskładać. Normalnie bidnie. No ten jest, ale ten też e, trochę czasu nam zajmie, żeby go dostać normalnie tam w sklepie. Bo jest on, można go dostać w sklepie, tu na wodny, widzicie, jako pierwszy na sześćdziesiątym piątym i nie jest drogi, więc jak nie będzie, to ja sobie te karty po prostu wymienię. Na razie zostawiamy, choć można by było już wymienić, ale może się okazać, że ja nazbieram tych kart i będę go miał prędzej. Ale zostawiamy. Dobra, mamy to. Teraz wiecie co, co chcemy zrobić? Zobaczcie, skończył się event. No niestety mi się sześć tysięcy nie udało nazbierać i nie mam co tu wziąć. Mam trzy tysiące, więc ja biorę tutaj tą skrzyneczkę. Nawet nie mam na tą, tylko biorę tą zwykłą skrzyneczkę. Proszę bardzo, liczę, że to była skrzyneczka, a nie karta. Idę do skrzyneczek. To była taka skrzyneczka. I wiecie co? Zalosujemy jedną skrzyneczkę. Też mamy jedną do otwarcia. Może będzie szczęśliwa. Nie, niestety jest. Niestety nie jest szczęśliwa, ale może ta skrzyneczka będzie szczęśliwa. Może będzie szczęśliwa. Jak myślicie? Będzie szczęśliwa? Zaraz zobaczymy. Dobra. Otwieramy. I co tu, co tu, co tu, co tu, co tu, co tu? Eee, e, e, e. No niestety nie jest szczęśliwa. No tyle, że się jedna fioletka trafiła. Jedna karta się trafiła tego dinusia. I zobaczymy, co tu mamy. pięćdziesiąt. Nie jest źle. To jest chyba z wcześniejszej skrzyneczki. Dobra. dwadzieścia pięć. pięćdziesiąt. Nie jest źle. Kolejna pięćdziesiątka. I tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt. No nie jest źle. Mamy razem trzysta, a czyli sześć tysięcy trzysta mamy. No to już troszkę. Tego już by można było też skompletować. Patrzcie, no za dwa tysiące. No to też ładnie, też ładnie. I mogłyby wypadać drugie karty, nie?
Też ładnie za dwa tysiące sobie go tu skompletować. No, wiecie, dużo jest, dużo jest. Tutaj jest następne. Nie wiem, nie skompletować. Następne mogłoby być dwa tysiące. Nie, tutaj następny, ten już chyba osiem tysięcy, sześć tysięcy będzie. No nie, cztery tysiące. No to też by można było kompletować już powoli tutaj wszystkie te dinozaury. Ale niestety tych punktów dalej mamy za mało. Kasy mamy tylko pięćset czterdzieści tysięcy, bośmy wszystko wydali, więc też nie mamy za dużo. Więc myślę, że dzisiaj już tu nic nie podziałamy. Tutaj pracownicy nam obrabiają nasz, nasze zoo. Więc jak się Wam odcineczek podobał, to zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć Wam!